Witajcie kochani w nowym filmiku. Będzie to filmik z serii w przymierzalni. Tym razem mnóstwo ciekawych rzeczy. Rzeczy z dwóch sklepów. Przepraszam, z trzech sklepów. A mianowicie Zalando, będzie tutaj H&M, to jeszcze nie otwarte, i będzie też Reserved. Także moi drodzy, jeżeli lubicie tę serię, zabierajcie sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. Pokażę Wam pierwszą rzecz. I to będzie rzecz, której nie przymierzę, dlatego że to będą dwie koszulki z H&M-u. Zwykłe takie bawełniane. One były pakowane po dwie sztuki. Czarna, o, czarna, tak jak widzicie, z takim dość sporym wycięciem. Bardzo mi się podoba, właśnie takie wycięcia w serek bardzo mi się podobają. Wiecie, pod marynarkę czy pod coś. Ja wzięłam sobie w rozmiarze M i widzę, że one rzeczywiście są takie dość duże. O tak może z daleka Wam pokażę. Nie są za długie, ale myślę, że wystarczająco do jeansów będą idealne. I druga taka sama biała, również rozmiar M. I już Wam mówię cenę. Już Wam mówię cenę. Cały komplet kosztował mnie, żebym ja to widziała tutaj, liczba 1. Czekajcie. Tutaj do zwrócenia. Kurczę, wiecie co, że nie ma ceny? No nie ma ceny. Ale nie, one nie były drogie, bo ten zestaw kosztował chyba jakieś 30 zł. Ja postaram się oczywiście Wam to wszystko podlinkować. Ok, to mamy H&M. A teraz czas na H&M, przepraszam. A teraz czas na Zalando. Kupiłam sobie taką koszulę z takim tutaj wiązaniem. Przepięknie to wygląda. Czarna i co mi się spodobało, zobaczcie, na tych jakby, nie wiem jak to nazwać, paskach, szelkach, nie szelka, to nie są szelki, no po prostu taki szal ozdobny. Pewnie źle mówię, no ale wiecie o co chodzi. Są tutaj takie przepiękne jakby, nie wiem, ćwieki, coś takiego i pięknie to wygląda. Ja zaraz wskakuję w tę koszulę, a za chwileczkę Wam też powiem, jaka była cena. O, tak wygląda ta koszula. Już pokażę z tyłu. Można ją fajnie włożyć do środka, ale ona też jest dotąd, tak ją założyłam, więc też ewentualnie, jeżeli jest taka potrzeba, to można ją wziąć na zewnątrz. Natomiast z tym miałam problem. Chciałam zrobić kokardkę, ale wyszłoby to dość śmiesznie, dlatego postanowiłam, że ona rzeczywiście będzie tak wisiała Nie wiem, jak to nazwać, kurczę, no wiecie, o co chodzi, ale będzie to po prostu sobie tak wisiało jak taki, powiedzmy, męski, ale też i damski krawat. Uważam, że jest bardzo fajna. Jest taka, powiem Wam szczerze, miła w dotyku. Szału co prawda nie ma, niestety nie mam ze sobą paragonu. Nie wiem, co się z nim stało, chciałam poszukać, ale nie mam. W każdym razie postaram się Wam oczywiście wszystko podlinkować, żebyście na bieżąco mieli ceny i te produkty, gdyby Was zainteresowały, żebyście mogli sobie również je zakupić. Ale powiem Wam, że jest bardzo piękna, bardzo mi się podoba. I tak, przymierzam kolejną rzecz. Kolejna rzecz to golfik. Golfik z Veromody. Spodobał mi się ten motyw, zobaczcie, tych guzików. Pięknie to wygląda, bardzo elegancko. Taki melanż, taki szary kolorek bardzo mi się spodobał. Natomiast koszula jest marki Mint and Berry i myślę, że ona też kosztowała, nie wiem, mnie się wydaje, że ona kosztowała jakieś 80 zł. Natomiast ten golfik kosztował prawdopodobnie 60 parę złotych. Bardzo fajny, cieniutki, więc idealnie też będzie się nadawał pod jakiś żakiet. Ok, i tak wygląda ta bluza. Co prawda jest trochę szeroka, powinna być bardziej dopasowana, ale wiecie co, ja jej nie będę wymieniała. Fajne tu ma rozcięcie, to mi się bardzo tutaj spodobało. Tył jest troszkę dłuższy, przód jest krótszy i fajnie będzie wyglądało na przykład jak tu będę miała biały top jakiś taki. I myślę, że tak, że ten rozmiar i w ogóle ta bluza bardzo mi się spodobała i z całą pewnością ze mną zostanie. Być może ktoś powie, że powinnam sobie wymienić na mniejszy rozmiar, ale mnie się podoba, czuję się w nim bardzo wygodnie i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, i były też takie bluzy z kapturem, ale stwierdziłam, że jednak chyba bez kaptura będzie lepsza. Poza tym mówię, no czekałam na tę bluzę dość długo, żeby ją przecenili i w końcu była bardzo fajna promocja, dlatego z niej skorzystałam. Dobrze, kochani, ostatni sklep, czyli Reserved. Zaraz szybko otwieram, tam będą dwie rzeczy. Widzę, że miga mi bateria, więc się śpieszę. Przebieram się w te ciuszki i jestem z Wami. O, i jest. Naszło mnie ostatnio, słuchajcie, na golfy i ponownie wzięłam sobie taki golfik. Ten już jest grubszy. Jest porządny, widać, że jest taki fajnie zrobiony. I przede wszystkim mi się też ten kolor podoba, to jest przepiękny, zobaczcie, jest przepiękny granat.
Myślę, że będzie naprawdę fajnie wyglądał. Nawet do tych jeansów też wygląda rewelacyjnie. O, tak wygląda ten taki sweterek. On ma 3/4 rękawki. Tak, jest super, jest dopasowany, on już jest dopasowany. I wyobraźcie sobie, że to jest rozmiar L. Więc jeżeli jesteście troszkę większe, to weźcie sobie znacznie większy rozmiar. Jeżeli jesteście drobniejsze, to nawet S czy XS też bardzo fajnie będziecie w tym wyglądały. I zostanę w tym. Tu jeszcze jest całe pobojowisko, na to proszę nie patrzcie. Może tak przesunę. Moi drodzy, co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli macie jakieś fajne propozycje sklepów, ubrania, które warto zobaczyć, przymierzyć, bądź też marki, które są godne polecenia, które Wam się od lat sprawdzają, ja bardzo chętnie zobaczę, wejdę na stronę, poczytam sobie, być może coś zamówię, być może się też z Wami podzielę tym, co ja zakupiłam. Lubię takie nowinki, lubię takie nowości. Ja bardzo często też ostatnio robię takie czystki u siebie w szafie. Jeżeli kupuję jakieś rzeczy, to staram się te stare komuś oddawać, żeby to mi nie zalegało. Jednak to jest prawda, że jeżeli czegoś nie nosimy przez rok, to na pewno tego nie założymy przez kolejny rok. Coś w tym chyba jest, moi drodzy. Dobrze, moje skarby, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Przepraszam za <laughs> moją fryzurkę, ale jak wiecie, ściągałam i zdejmowałam te ubrania z siebie, więc mogłam się troszkę potarmosić. Więc jeszcze raz pięknie Wam dziękuję. Komentujcie na dole, co sądzicie o tych ubraniach, czy znacie te marki, czy znacie te modele, czy może Wy też coś podobnego macie. Postaram się wszystkie linki zostawić Wam na dole w opisie. Czytajcie, co jest na dole w opisie napisane, bo zauważyłam, że nieraz dopytujecie mnie o pewne rzeczy, a te rzeczy są na dole w filmiku. Dobrze, moi drodzy, w takim razie dziękuję Wam pięknie, życzę Wam dobrego dnia, bądź też miłego wieczoru, a my widzimy się w kolejnym moim filmiku. Dzięki, do zobaczenia, ciao!
All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep, but love, yeah.